Dzień dobry Państwu. Witam w kolejną letnią niedzielę, a na kolejnym odcinku cyklu Nummi Loquuntur Monety mówią. Dzisiaj chciałbym zrealizować jeden z Państwa postulatów, mianowicie chciałbym opowiedzieć o monetach bitych w Afryce, ale poza z Egiptem, poza monetami ptolemejskimi czy późniejszymi rzymskimi prowincjonalnymi. Zacznijmy jednak od obszaru stosunkowo bliskiego Egiptowi, mianowicie od graniczącej z Egiptem od zachodu Cyrenajki. Głównym ośrodkiem Cyrenajki była Kyrene, miasto założone jeszcze w połowie siódmego wieku jako kolonia grecka i tak w całym okresie zarówno wczesnego, klasycznego mennictwa, jak i później mennictwa hellenistycznego są to monety w swym charakterze wybitnie greckie, aczkolwiek z wyraźnym elementem lokalnym. Niestety nie pokażę Państwu tych monet bezpośrednio, posiłkuję się tutaj pięknymi egzemplarzami z niedawnych aukcji, mianowicie z siódmej aukcji na początek Loy Numismatic zeszłorocznej. I tutaj widzą Państwo wczesną dosyć tetradrachmę z Kyreny, datowaną na lata czterysta dziewięćdziesiąt pięć bądź dziewięćdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt pięć, z bardzo charakterystycznym przedstawieniem na awersie. Jest to mianowicie silphium, roślina, która była stosowana w czasach antycznych jako swoiste panaceum. Miała pomagać w bardzo wielu chorobach, była stosowana również ponoć jako całkiem skuteczny środek antykoncepcyjny. Nic więc dziwnego, że jeszcze w okresie starożytnym, najpóźniej w czasach rzymskich, silphium zginęło, zostało całkowicie um, wytępione z racji nadmiernej e, eksploatacji. A do poznania jego ikonografii monety wciąż stanowią bardzo istotne źródło. Sama Kyrene, miasto, z którego pochodzi między innymi słynny twórca katalogu Wielkiej Biblioteki Aleksandryjskiej Kalimach z Kyrene właśnie, a, a jednocześnie znakomity poeta hellenistyczny i prawodawca nowego stylu, który przede wszystkim miał um, skupiać uwagę wykorzystaniem nieoczywistych, rzadkich mitów, um, objaśnianiem w eleganckim, poetyckim języku aitiów, czyli początków różnych zjawisk, bądź też miast, bądź też nazw. I ów Kalimach należał do elity miasta, które w już jego czasach, właśnie bardzo wczesnej epoce ptolemejskiej, krótko po śmierci Aleksandra Wielkiego, wybijało takie wspaniałe monety, jak widoczna tutaj złota moneta, stater wybity za namiestnictwa Ofellasa. I tutaj widzą Państwo w powiększeniu znakomicie przedstawioną kwadrygę, piękny wizerunek tronującego Zeusa. To niestety tej monety pokazać nie mogę. Widzą Państwo cenę, ona się sprzeda za czterdzieści osiem tysięcy franków szwajcarskich na aukcji z innego domu aukcyjnego, mianowicie Nomos. Całkiem niedawno, bo w czerwcu tego roku. Ale przejdźmy jeszcze bardziej na zachód, do państwa, które było w czwartym i w pierwszej połowie jeszcze trzeciego wieku niekwestionowaną potęgą i hegemonem zachodniej części Morza Śródziemnego. Otóż chodzi rzecz jasna o Kartaginę. Najbardziej typowymi monetami kartagińskimi są brązy z wizerunkiem Tanit, bogini Tanit na awersie i na rewersie zazwyczaj pojawia się, tak jak tutaj w typie datowanym na okres między trzysta a dwieście sześćdziesiąt cztery przed naszą erą, głowa konia, bądź też jak na tym mniejszym brązie datowanym nieco wcześniej, na przełom czwartego i trzeciego wieku, pojawia nam się na rewersie cały koń i palma daktylowa. Mogą nam się pojawiać także palma na awersie, tak jak tutaj. Jest to moneta datowana gdzieś na połowę trzeciego wieku, ale uwaga, ona została wybita już na Sycylii, ponieważ do przegranej pierwszej wojny punickiej, czy do przegrania konfliktu, który wybuchł w roku dwieście sześćdziesiątym czwartym, a zakończył się klęską Kartaginy w roku dwieście czterdziestym pierwszym przed naszą erą, znaczna część Sycylii znajdowała się pod panowaniem kartagińskim. Tutaj mamy przykład właśnie monety z tego obszaru. Czy kolejny przykład, wcześniejsza moneta czwartowieczna, też Tanit zapewne na awersie i z koniem jednak inaczej przedstawionym. Też widzimy, że ta moneta jest znacznie grubsza, a zatem technologicznie jest inaczej wyprodukowana. To także moneta wybita pod nadzorem administracji kartagińskiej, ale w Panormos, dawnej greckiej kolonii, obecnym Palermo. I jak najbardziej w czasach, gdy tę monetę wybito, Panormos było także miastem punickim, czy inaczej kartagińskim. Ale w przypadku monet kartagińskich nie zawsze wiemy, czy dane monety rzeczywiście zostały wybite w Afryce Północnej. To odnosi się chociażby do tego bardzo ładnego egzemplarza półszekla. Datowanie tu jest nieco prostsze, bo to lata mniej więcej dwieście piętnaście dwieście pięć przed naszą erą, a zatem okres już drugiej wojny punickiej, kiedy to znakomity, genialny wódz kartagiński Hannibal przeniósł wojnę do Italii i po zwycięstwach nad Jeziorem Trazymeńskim i pod Kannami zagroził samemu Rzymowi, a także zajął um, znaczną część miast italskich. I właśnie ta charakterystyczna punicka ikonografia, Tanit, e, mamy tutaj też oczywiście konia na rewersie, e, mogła się pojawić i tak jest między innymi w historia Nummorum Italy. Mogła zostać ona wybita w Bruttium, ale także na przykład korpus słynny Sylloge Nummorum Graecorum Copenhagen przypisuje ten typ w jednym miejscu północnej Afryce, to numer trzysta sześćdziesiąt jeden, albo Sycylii pod numerem tysiąc siedem, a zatem nawet w jednym ważnym katalogu są pewne rozbieżności. Takiej rozbieżności natomiast nie ma w przypadku tej monety. Brąz y, przypominający, przynajmniej na awersie, y, inne monety punickie, bo mamy głowę Tanit, jednak stylistyka jest inna. Można powiedzieć, że mamy tu do czynienia z pewną barbaryzacją. Po drugie, na rewersie nie koń, ale kłosy, nawiązujące do bardzo ważnych kwestii zaopatrzenia.
Ta moneta z kolei została wybita w bardzo ciekawym okresie, jakim była rewolta libijska, powstanie libijskie, które wybuchło po przegranej właśnie pierwszej wojnie punickiej w roku dwieście czterdziestym pierwszym. Czytamy o niej w żywocie Hamilkara, Korneliusza Neposa. Mianowicie, primo mercenari milites, qui adversus Romanos fuerant, desciverunt, quorum numerus erat viginti milium, hi totam abalienarunt Africam, ipsam Kartaginem oppugnarunt. A zatem e, najpierw zbuntowali się najemnicy, którzy e, walczyli przeciwko Rzymowi. Ich liczba wynosiła dwadzieścia tysięcy. E, I oni to oderwali całą Afrykę, a samą Kartaginę, samo miasto Kartago zaczęli oblegać. Później jeszcze Nepos nam opisuje, jak sobie znakomity wódz Hamilkar, ojciec słynnego Hannibala, z ową rewoltą poradził. Natomiast, co istotne, mamy ślad numizmatyczny owego powstania w postaci tego typu, też dość rzadkich monet. Kiedy już uporządkował sprawy w samej Afryce Północnej, Hamilkar udał się do Hiszpanii, by tam zdobyć bardzo cenne ziemie, między innymi obfitujące w złoża srebra. I tutaj z obszaru Hiszpanii mamy tego typu monety kartagińskie, stanit na awersie i z hełmem na rewersie. Tutaj na tym typie stylistycznie nieco ładniejszym. Lepiej ów hełm typu korynckiego widać. Ale proszę Państwa, monety Afryki Północnej w czasach antycznych to nie tylko Cyrenajka i nie tylko Kartagina. To także zachodni sąsiad Kartaginy, mianowicie Królestwo Numidyjskie. Numidia jako państwo pojawia się na kartach historii dopiero w wieku trzecim. W dwieście szóstym roku Masynissa poparł Rzym w czasie drugiej wojny punickiej. W jakimś stopniu przyczynił się także do sukcesu Rzymian, którzy przenieśli teraz działania na już obszar Kartaginy i Scypion Afrykański w dwieście drugim roku pokonał samego Hannibala pod Zamą, a mniej więcej w tym okresie Ów Masynissa wybijał tego typu monety, chociaż być może um, później, być może nie on, a już jego syn Micipsa, ponieważ datowanie tego typu brązów jest dość szerokie od około dwieście ósmego roku do sto osiemnastego przed naszą erą. Kres, a na wersie jeszcze dodam, widzimy wizerunek samego króla w wieńcu laurowym, zapewne, chociaż w wieńcu oczywiście mógłby się pojawiać także Zeus czy jego odpowiednik. Na rewersie natomiast mamy bardzo piękne przedstawienie konia. Ale gdy wnuk wspomnianego tutaj Masynissy i bratanek kolejnego króla Micipsy, Jugurta, nadmiernie wzrósł w siłę, na co ściągnął na siebie wojska rzymskie, z którymi przegrał w Numidii, generalnie zapanowali Rzymianie. Na krótki czas Cezar stworzył tam także um, prowincję. Jednak ostatecznie Numidia stała się częścią prowincji Afryka Proconsularis w roku dwudziestym piątym. Ale prawowitym następcą tronu owego państwa był Juba drugi. I Juba drugi akurat, który trafił do Rzymu bardzo wcześnie, bo już w czterdziestym czwartym roku. Przebywał w Rzymie do roku trzydziestego piątego, a później w latach dwadzieścia dziewięć dwadzieścia pięć. Otóż ów Juba wychowany w Rzymie, wychowany blisko samego Oktawiana, bo um, należał on do domu, był wychowywany przez siostrę Oktawiana, Oktawię. Był zaprzyjaźniony z samym Augustem, a także z jego zięciem Marcellusem, wraz z którym służył w armii w Hiszpanii w latach dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć. Otóż gdy jego rodowe państwo August zdecydował włączyć się do prowincji, jako rekompensatę Juba dostał państwo sąsiednie, mianowicie leżącą na zachód od Numidii Mauretanię. To obszary w Afryki Północno-Zachodniej, obszar dzisiejszego Maroka, części Algierii. I proszę Państwa, Juba nawiązał tutaj do wcześniejszego mennictwa Bokhusa, gdzie mam bardzo ciekawe emisje dwujęzyczne, łacińsko-punickie. Są bardzo rzadkie monety. Podobnie bardzo rzadkie są monety brata Bokhusa drugiego, Boguda. Natomiast monet Juby już jest trochę więcej. Stworzył on zresztą um, z Mauretanii bardzo prężnie rozwijające się państwo i um, znakomity dwór w stołecznej Cezarei. Ale właśnie, tutaj mamy na monetach bitych przez samego Jubę już wyłącznie łacinę, Rex Juba na tej monecie. Tutaj wspominałem o dobrobycie w Mauretanii za jego czasu. Tę e, symbolizuje tutaj tę obfitość wszystkiego, róg obfitości. Mamy także e, ukośnie skeptron, długie berło. No i pojawia nam się półksiężyc. To dość ważny symbol, ponieważ, proszę Państwa, e, nasz Juba drugi ożenił się, też rzecz jasna, z inicjatywy Augusta, z ostatnią przedstawicielką rodu Ptolemeuszy po kądzieli, mianowicie Kleopatrą Selenę, córką Marka Antoniusza i słynnej Kleopatry siódmej. I o ile Juba wnosił ten pierwiastek łaciński do swojego dworu, tam wszakże spędził prawie całą młodość, to Kleopatra zdecydowanie nawiązywała i propagowała tradycje grecko-egipskie. To widać nawet w tej legendzie. Ona tutaj jest Bazylissa Kleopatra, a zatem królowa Kleopatra po grecku, podczas gdy legenda jej męża jest łacińska. Poza tym widzimy tutaj półksiężyc, a zatem nawiązanie do jej drugiego imienia Seleny i e, koronę e, Izydy, e, charakterystyczny symbol e, właśnie Egiptu. No a zatem o Egipcie miałem nie mówić, miałem skupić się na innych państwach Afryki Północnej, ale za sprawą Kleopatry Selene I za sprawą tego, iż małżonkowie Juba drugi i Kleopatra mieli syna Ptolemeusza, który był ostatnim noszącym to imię przedstawicielem dynastii ptolemejskiej, w ogóle ostatnim przedstawicielem, choć po kądzieli dynastii ptolemejskiej, wypada zakończyć dzisiejszy odcinek. Wspomnę jedynie, że historia Mauretanii zakończyła się w sposób dość zaskakująco szybki i tragiczny. Mianowicie, gdy Ptolemeusz, syn Juby i Kleopatry, udał się do Rzymu i na jednej z uroczystości pojawił się w płaszczu purpurowym, w przekonaniu ówcześnie panującego Kaliguli wspanialszym niż płaszcz samego cesarza, Kaligula kazał go uśmiercić, a jego królestwo wkrótce zostało przekształcone w prowincję Mauretanię. A w prowincjach afrykańskich w późniejszym okresie obiegały już tylko monety imperialne. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam tradycyjnie do subskrypcji oraz do oglądania kolejnych odcinków cyklu Nummi Loquuntur.